Witam Was, mam na imię Grażyna Walczyńska, jestem nauczycielem duchowym. Pomagam ludziom na poziomie duchowym otwierać kanały, inaczej uaktywniać Ducha Świętego, inaczej wskazywać, jak energia kwantowa funkcjonuje w naszym życiu. Posługujemy się wieloma językami, wieloma nazwami, choć żyjemy wkoło siebie i czasami, czasami się nie rozumiemy. Nawet niektóre księgi święte przekazują, że przyjdą czasy, że ludzie o słowa się kłócić a, będą. I tak jest, to zauważamy. Wielu ludzi poznało prawdę życia i wielu poszukuje, a wielu też się kłóci o tą prawdę życia. A moi drodzy, cały czas podkreślam, że mamy prawo mówić wieloma językami. A dziś o modlitwie, medytacji, afirmacji. Są to różne słowa, ale co chodzi o doświadczenie i działanie, to jest to samo, moi drodzy. Zacznę od tej, tego najwyższego poziomu. Modlitwa, jeżeli jest czysta, wychodzi z serca, inaczej z ducha, poprzez psychikę, poprzez naszą duszę, łącząc się z centrum, inaczej z Bogiem, rozmawiamy z Bogiem. Czysta modlitwa czyni cuda, że to tak powiem. Prawdziwa modlitwa świadomego człowieka jest to rozmowa z Bogiem, inaczej z centrum stwórczym, inaczej wysyłam swoją energię, zapytanie w energii, wiadomość i rozmawiam z Bogiem lub z aniołami, też tak można, lub innymi istotami duchowymi. Wysyłam wiadomość, łączę się z centrum. Medytacja. W medytacji często a, przyjmuje się jakąś pozycję. Czy to jest złe? Nie. Tu też chodzi w medytacji, żeby się wyciszyć, połączyć się swoim duchem do centrum stwórczego, mieć połączenie, zajrzeć w siebie, zrozumieć siebie, ale cały czas chodzi o to czyste połączenie. Co to jest afirmacja? Afirmacja jest tym samym. Przyjmujemy jakąś pozę i rozmawiamy. Ustanawiam, że będę zdrowa. Czyli oznajmiam całemu super wszechświatu, że ja będę zdrowa i tak energia działa. Cokolwiek nie zrobimy, Jest to to samo. Jakkolwiek to nazwiemy, jest to to samo. Ja zaznaczam. Czysta modlitwa, czysta medytacja, czysta afirmacja jest tym samym. Jeszcze jest mnóstwo innych nazw. Ja podaję te najważniejsze, gdzie my się posługujemy. Ale idzie o to samo doświadczenie. Człowiek z czystego serca, że tak, tak powiem, z naszej czystej duszy łączy się z centrum, inaczej z Bogiem, tym Ojcem Uniwersalnym, gdzie różne religie, grupy duchowe próbują to centrum jakoś nazwać. To jest to samo, moi drodzy, bo podlegamy pod jedno prawo. Zaznaczam, mamy prawo używać różnych języków, e, tak jak używamy języki danego kraju, gdzie sobie, sobie człowiek tak zorganizował to życie tu na ziemi, więc mamy prawo używać różnego języka duchowego. Jest to to samo. Proszę nie mylić modlitwy z paciorkami różnych religii, czyli programem, który ktoś ustanowił i na przykład mówi: drzewo hebanowe, módl się za nami, bra, bramo zaranna, módl się za nami. Nie działa, moi drodzy. Nie, nie modlimy się do żadnych rzeczy materialnych, roślin, do ludzi się nie modlimy. To samo z afirmacją, to samo jest z medytacją. Oczywiście my możemy się połączyć z czyjąś energią. My możemy przyjść do pięknego lasu, gdzie tu jest spokojna energia, korzystać z tego, karmić się tym. To jest dla nas stworzone. My działamy w tej, my żyjemy w tej energii, funkcjonujemy. Więc jeżeli w mieście, dajmy na to, mieszkam i jest chaotycznie, przychodzę sobie do lasu się wyciszyć, bo tu jest energia spokojna, ale się nie modlimy. Drzewo kochane, pomóż mi. Albo e, ślimaczku kochany, pomóż mi. Możemy porozmawiać z roślinami, ze zwierzętami, z pszczółkami, ale, że to tak powiem, nie modlimy się na zasadzie, że ten ślimak będzie święty albo drzewo będzie święty i to będzie, zastąpi naszego Boga. Chodzi o to, że możecie tak robić, jak wam to pasuje, ale chcę pokazać z punktu duchowego. Ograniczamy się. No właśnie to chcę pokazać. Żeby dojść do oświecenia, wskazuję drogę, co nie powinniśmy robić, a gdzie jest nasz cel. Ojciec Uniwersalnego całego stworzenia, super wszechświata jest naszym celem. Jeżeli tam sięgniemy naszym duchem, to dusza nas będzie pięknie prowadziła. A jeżeli się zamkniemy i powiemy: drzewo kochane, jesteś moim Bogiem i tu przychodzę do Ciebie, dawaj mi energię, to w tym momencie my się zamykamy. Dlatego też w wielu religiach pisze, że Bóg mówi, że nie modlimy się do, do żadnych figur, obrazów i tym podobnych rzeczy. Zamykamy nasz rozwój.
No bo przychodzimy pięćdziesiąt lat do tego drzewa i się modlimy, a nasz, nasz postęp ewolucyjny, duchowy nie wzrasta. Więc cały czas wskazują nam święte księgi, jak ktoś dobrze poczyta, że idziemy do Ojca Uniwersalnego, do centrum stwórczego, tam, gdzie jest początek energii stwórczej, ewolucyjnej całego superwszechświata i żyć planetarnych, tak jak tutaj jest na Ziemi. I wtedy dusza będzie miała piękną drogę do prowadzenia naszego umysłu, ciała, żebyśmy wszystko zrozumieli. Moi drodzy, medytacja. Jeżeli ktoś wchodzi w szablon medytacyjny, czyli w tak zwany program, to co występuje w wielu re- religiach, paciorki i szablon programowy danej religii, w medytacjach też program występuje. Podam Wam przykład. Byłam przy jednej rodzinie, wspaniała kobieta była, była nauczycielką w szkole, jeszcze, był, jeszcze była aktywna w szkole, pracowała, miała swoje różne zajęcia, a także i lubiła degustować alkohol, imprezy delikatne na jej wiek, że to tak powiem, lubiła przebywać jeszcze w różnych towarzystwach, ale też budziła gdzieś się w jej duchowo, w niej duchowość. I ona popołudniami po pracy dwa, trzy razy w tygodniu leciała na jogę. Dobrze, jeżeli ktoś chce wyjść z, z systemu i uduchowić się, od czegoś trzeba zacząć. Każdy krok jest dobry. Ale jeżeli ktoś to robi dwadzieścia lat i go nie oświeciło, no to wybaczcie, dalszy program jogowania nie ma sensu. Bo jeżeli ja wchodzę w duchowość, muszę tak nakierować swój umysł, ciało, duchowość, żeby odnaleźć oświecenie. Nasz duch nas prowadzi. My, my mamy go na wyposażeniu. My nie musimy oczytać całych, całej biblioteki duchowej, o duchowości, żeby dojść do oświecenia. My to mamy na wyposażeniu. Chodzi o wyciszenie i uaktywnienie bycia samym sobą i uaktywnienie ducha na zewnątrz, żeby nas prowadził. I więc program przez dwadzieścia lat jogowania, <laughs> że to tak ujmę, do niczego was nie doprowadzi, bo poznałam też takich ludzi, że mieli już po sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, mieli różne praktyki duchowe w swoim życiu i mówią, joga też jest nic nie warta. No pewnie, jeżeli podchodzimy programowo i całe przez dwadzieścia lat lecimy i przybieramy pewną pozycję, bo nas tak nauczono, a tak do końca nie rozumiemy, o co, o co chodzi, to nas nigdy nie oświeci. Sam program nigdy do niczego dobrego nas nie doprowadził.
w duchowości, w naszym życiu. Pomidorową zupę też nie gotujemy pod, pod program albo, a, nie wiem, inne ciasta nie pieczemy pod typowy program. Każdy coś dorzuca, swoje doświadczenia i umiejętności i serce, że to tak powiem. To samo jest na drodze programów oświecenia. Początek jest dobry. Trzeba kogoś z czegoś wyciągnąć i mu pokazać. Jak będziesz robić to, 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 to wejdziesz w duchowość. I to działa na początku. Do, I musimy później odnaleźć w nas doświadczenie duchowe, świętości. I wtedy to będzie szło, będzie działać, będzie nas duch ciągnąć. Sam będzie ciągnąć. Przekonajcie się, wejdźcie i przekonajcie się, że będzie już ten duch ewolucyjny was sam ciągnąć. Afirmacje. Afirmacje jest, jest to nic innego jak też łączenie się z centrum stwórczego, mówienie: pozwól mi Boże, ustanawiam, że jestem zdrowa, ustanawiam, że dostanę taką pracę. Tak, uwierzcie mi, to jest dopiero początek większych rzeczy. Musimy opanować ten początek. Ja stanowię o moim życiu, jak najbardziej, to ja wybieram, czy ja zjem zupę pomidorową ze śmietaną, czy bez, czy z ryżem, czy z makaronem. To, to to, że ja ustanowię sobie, że dostanę taką pracę, to też się zawiera w tym. Afirmacja jest też e, tym samym. Jeżeli robię program, bo ktoś mówi rób tak, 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 tak będzie działać, to zadziała. Ale jeżeli robisz to czterdzieści pięć lat pod program, dalej jesteś programem. Dobrze, jeżeli ci to pasuje, szacunek z mojej strony. Ale jeżeli pytasz się, jaki jest sens życia i gdzie jest Bóg, no to musisz niestety iść dalej. I to właśnie próbuję podpowiedzieć. Modlitwa, medytacja, afirmacja. Grunt jest tym samym. Otwieramy swój kanał, łączymy się z centrum i mamy gotową, stworzoną energię do otrzymania tego, o cokolwiek będziesz prosić, otrzymasz. Widzisz? To jest bardzo, bardzo prosty sposób naszego życia i otworzenia kanału duchowego. Praktykujmy to tak długo, aż będziemy zauważać żywą energię w naszym życiu. Zapamiętaj te słowa. Żywa energia w naszym życiu. Czyli zaczniesz przez oczy duchowe, nie będziesz widziała tylko nama-, materialnych, namacalnych rzeczy, ale będzie się uaktywniać życie duchowe, moi drodzy. I to jest ten krok w dalszą ewolucję naszego życia, moi drodzy. Naszego.
Medytacja, afirmacja, modlitwa. Początki próbują nas przygotować na to, żebyśmy wyciszali się. Jeżeli się modlimy, idziemy, że to tak powiem, w kącik, żeby był spokój. Jeżeli afirmujemy, też niektórzy szukają takich miejsc jak las, czy w domu mają swoje miejsca, czy w ogóle mieszkają sami. Afirmacja to samo. Wszędzie trzeba spokoju. I te wszystkie praktyki chcą was nakierować, żeby, że jak chcesz się uduchowić, to potrzebny jest spokój. Spokój nie tylko do afirmacji, modlitwy i medytacji, ale zrób wszystko, żeby ten spokój był przez cały dzień, przez całe twoje życie. Święty człowiek żyje w spokoju, w ciągłej modlitwie, w ciągłej medytacji, w ciągłej afirmacji. Dlatego uzdrawia i ciągnie energię i w imieniu Boga uzdrawiam lub inne mają tam metody, ale to jest ta sama energia, co uzdrawia. Spokój. On widzi, jak zarządzać energią wszechświata i swoim duchem do czynienia, że to tak powiem, cudów uzdrawiania poprzez energię. Jest to możliwe. Mamy doświadczenia, mamy to spraktykowane na kuli ziemskiej i my powinniśmy w każdym systemie, w każdym państwie używać tego. To jest prawdziwy rozwój, oświecenie. Ludzie wysoko inteligentni, oświeceni, z darem mądrości są lekarzami, nauczycielami, przywódcami i oni wiedzą, jak poprowadzić społeczeństwo wokół rozwoju i żeby się wszystkim dobrze żyło. Inne umysły na niższych poziomach świadomości muszą ewoluować i oni się nie nadają na stołki. Powracajmy, powróćmy teraz do spokoju. Oświecony człowiek żyje w spokoju. I chcę Wam tu zwrócić uwagę na słowo intrower, introwentryk. To jest najbliżej spokrewnione słowo do oświeconej osoby. Nie jest jeszcze to tym samym, ale to jest wasza próba zrozumienia spokojnego życia. Tak, moi drodzy. Wysoko rozwinięte dusze, oświecone dusze kochają być same ze sobą, ponieważ już się Bóg uaktywnił w nas, czyli czysta duchowość. Tak żeśmy medytowali, że w końcu doszliśmy do Boga w nas, czystej energii, oświeconej energii. Teraz rozumiecie? Nasze życie ma być spokojem. Nie, że o szóstej rano budzik, czy na siódmą, czy na ósmą lecę do pracy, fabryka, zakład, osiem godzin, dziesięć godzin, jestem chaotyczny, nieraz dwanaście godzin.
Przylatuje czas na medytację, bo się za, za, zapisałem do szkółki, albo czas na nabożeństwo wieczorne do kościoła, bo wszyscy tam będą i z tego chaosu fajnie, że macie godzinę medytacji, czy modlitwy, czy afirmacji, czy cokolwiek tam robicie spokojnego i duchowego, ale ta godzinka w ciągu dwunastu godzin aktywnych, dajmy na to, jest kroplą w morzu. Dobrze, że coś robicie, ale musicie zrozumieć, że taki spokój, jak towarzyszy modlitwie, czy medytacji, czy afirmacji, powinniście ustanowić w swoim życiu. Powinniśmy wszyscy do tego dążyć. Nie tylko ta osoba, co się uduchawia. Państwo powinno, danego kraju powinno dbać o to, żeby był spokój. Cokolwiek wprowadzamy do systemu, to ma dawać spokój ludziom, a nie chaos wewnętrzny. Stres zabija. My, my wcale nie musimy aż tak w stu procentach perfekcyjnie patrzeć na dietę, ale w stu procentach powinniśmy patrzeć na spokój w naszym życiu. Spokojne życie to nawet jak coś będziemy jedli jakiś czas, e, a, um, niezdrowo, że to tak powiem, trochę toksycznie, nasz organizm będzie bardzo pięknie się regenerował. Ja mówię jakiś czas, że to tak powiem. Stres nas zabija. Stres zabija wszystko. Nawet hałas a, potrafi zabić drzewa i roślinność w koło. Już nie mówiąc o promieniowaniu, co człowiek a, wymyśla. Więc duchowa osoba będzie robić wszystko, żeby, mówię to ogólnikowo, bo każdy jest na różnej drodze, ma różne języki, różnymi grupami duchowymi się posługujemy, ale przede wszystkim w rozwoju duchowym powinno nam służyć spokój. I ci, co wchodzą na ten rozwój i zrobili pierwsze kroki, czy są już dalej, wiedzą o tym bardzo dobrze. Więc introwertyk jest bardzo pokrewny słowu oświecenie, czyli ten początek, czy to widzimy w dziecku, w młodzieży, w dorosłym, to nie znaczy wycofanie się z, z życia, że coś, że z tą osobą jest coś nie tak, bo teraz się bardzo szybko, zbyt pochopnie wszystkich nazywa chorych psychicznych, psychicznie, ale chodzi o to, że takie wyciszenie same w sobie, być samym sobą, to jest ta właśnie droga rozwoju duchowego. Pozwólmy ludziom, dzieciom, młodzieży, jeżeli ktoś się tak zachowuje, być takim wyciszonym. Sami mówicie, milczenie jest złotem, nieprawdaż?
A tu nagle gdzieś się wchodzi do na przykład dzieci w szkole, jak nie są aktywni, to już nauczycielka myśli, że to jest a, jakiś problem a, natury psychicznej, a, emocjonalnej. A w pracy, jeżeli ktoś powolny, zostaje zwalniany, bo nie nadąża za maszyną. Wystarczyłoby przykręcić maszynę. W biurach szef wpada, bo ma nerwy i wyżywa się na innych. No, trzeba by było szefa zamknąć w psychiatryku, żeby on się sam wyciszył i zrozumiał i dać mu nauki, żeby po prostu zrozumiał, że to on jest główną osobą tworzyć spokój w każdej dziedzinie swojego działania, że to tak powiem. Moi kochani, medytacja, afirmacja, modlitwa szczera, czysta, święta, uświęca. To jest to samo i o słowa nie ma sensu się kłócić, bo ten, kto się kłóci, to po prostu się blokuje. Ale paciorki, wierszyki medytacyjne, programy z różnych grup duchowych, społecznych, gdzie mówimy o duchowości, bo nie tylko religie mówią o duchowości. Naukowcy też mogą sobie stworzyć grupę duchową i mówić swoim językiem jak najbardziej. Wszystkie grupy duchowe mają prawo nazywać swój rozwój jak, jak, jak uważają, ale wszystkie programy blokują. Tak jak zaznaczyłam. Paciorek, medytacja programowa, afirmacja programowa ogranicza. Jeżeli ktoś to widzi, że to ma być na początek, a później idziemy dalej, plus. Od czegoś trzeba zacząć. Dzieci zaczynają od bajek, a później kończą studia i doktoraty, więc od czegoś możemy zacząć. Ale się nie blokujemy. Nie mówimy, że nie wiem, do figury trzeba się modlić, bo nigdy nie osiągniesz właściwego rozwoju. Nie blokujemy się. Musi to być tak, jakby nasza dusza chciała frunąć do nieba. Tak bym to powiedziała. Pierwsze rozeznawanie, że moja energia, to co afirmuję, mówię czy modlę, ma stwarzać albo się będzie działo, inaczej błogosławię tą osobę czy tą, żeby, nie wiem, dobrze podjęła decyzję w moim życiu, medytuję, żeby było to, afirmuję, żeby miała taką pracę. Jeżeli zauważacie, że energia się wykonuje, jest to pierwszy krok wspaniały, milowy do naszej duchowości, moi drodzy. Jest coś dalej i cały czas będę podkreślać, jest coś dalej. Na przykład, jeżeli zaczniecie podróżować duchem w kosmos, w nas, w nasz wymiar duchowy, Gratulacje! Widzicie? Jest coś dalej. Nie tylko ustawiam energię. Ustawiam energię do mojego życia. To jest pierwszy krok milowy w naszym pierwszym życiu duchowym. Ale jest coś dalej. Zapamiętać naszą podróż duchową, gdzie nasza dusza podróżuje co noc i się uwalnia od ciała, bo odpoczywa. Powraca, kiedy nasza świadomość zaczyna reagować do przebudzenia. Mało tego, my pamiętamy wszystko, co jest w, w superwszechświecie. Wiemy, jak wyglądają wszystkie, e, wszystkie mm, planety, na przykład w naszej galaktyce. Możecie je pozwiedzać duchowo i będziecie pamiętać. Widzicie, wcale nie potrzebujemy statków kosmicznych z, z metalu, żeby poznać różne galaktyki. Rozwijajmy się. To jest nasz cel. Wszyscy tacy mamy być. Kto nie będzie, Armagedon wyczyści takie osoby. Nie przetrwają. My musimy iść w oświecenie jako istoty tej planety, ziemnianie, że to tak powiem. My się wzbijamy w oświecenie. My jesteśmy w pierwszym progu naszego rozwoju. Przyrównać od y, przedszkola do studiów doktoratów, to my jesteśmy w klasie jeden trzy. My jeszcze matury nie skończyliśmy, jeszcze nie jesteśmy dojrzali, widzicie? My dążymy do oświecenia. Jak już będzie około siedemdziesiąt procent ludzi oświeconych, wtedy zaczniecie widzieć, co się będzie działo. Więc kochani, jak zawsze, zapraszam na drogę do oświecenia, bo to jest naszym prawem życia, naszym wspaniałym życiem i dbajmy o to, żeby w naszym życiu było jak najwięcej spokoju i wtedy będziemy mogli cały dzień chodzić w modlitwie lub cały dzień w medytacji lub cały dzień w afirmacji, że cały czas, co pomyślimy, nasza energia będzie się układać. Widzicie? Raj na ziemi. Pozdrawiam, kochani, i zachęcam.